Cześć kochani, witam Was serdecznie, witam Was ponownie na moim kanale. Kochani, dziś jak widzicie po tytule rozkład na ten tydzień dla znaku zodiaku Baran. E, czytanie od trzydziestego pierwszego lipca do ósmego sierpnia dla Was, czyli tak jak mówiłam w czytaniu dla rybek, na co uważać, co się może zdarzyć, ewentualnie czego unikać, tak? W, w zbliżającym się tygodniu. Kochani, oczywiście zapraszam Was na inne czytania na moim kanale. Wrzucam teraz tak po jednym czytaniu, aby zobaczyć, jakie jest Wasze zainteresowanie moimi czytaniami. Docelowo będę wrzucać kolejne czytania dla innych znaków zodiaku. Tak, kochani, zapraszam Was też na mój drugi kanał. Nie chcę się powtarzać. Kanał nazywa się Ezo Tarot. Kanał typowo, kanał, który po prostu rozdzieliłam, zakładając ten kanał, dzieląc go na kanał o uczuciach, o relacjach, o związkach partnerskich, trójkątach miłosnych i tak dalej, e, oddzielając go od typowo zodiakalnych horoskopów, e, żeby ta rozdzielność była, bo niektórzy wolą właśnie typowo horoskopy dla znaków zodiaku, mm, niż czytania na przykład typu wybierz kartę, czy czytania intuicyjne. Kochani, nie przedłużam, sprawdzamy znak zodiaku Baran, czytanie od trzydziestego pierwszego lipca do ósmego sierpnia dla Ciebie. Sprawdzamy, na co powinien... A, ale poczekajcie, jeszcze nie, wróć. Kartę intuicyjną Wam tutaj e, położę. Położę Wam kartę intuicyjną na ten tydzień. Zobaczymy, co karta dla Was tutaj będzie chciała pokazać. Być może da jakąś informację, bo jakoś wzrok mi się na, tą, na te karty skierował, czyli karty chcą przekazać jakąś informację dla Was, kochani. Kochani, i karta intuicyjna daje Wam wskazówkę. Zrób dzisiaj coś, czego innym się nie chce zrobić. Jutro będziesz miał to, czego oni pragną. Czyli yy, częściowo nie odkładaj niczego na później, ale jeżeli masz jakieś pomysły w głowie, jeżeli coś ci się tam w głowie tli, masz jakiś pomysł na siebie, chcesz realizacji pomysłu, yy, masz jakiś plan, to zacznij go realizować. Yy, I karta tutaj daje ci wskazówkę, że ten tydzień będzie dobry, dobrym czasem na, re- na realizację wszelkich takich pomysłów. Kochani, jeszcze raz kartę oczyszczam i sprawdzam, na co baran powinien uważać. Na co baran powinien uważać w zbliżającym się tygodniu. Na co uważać w zbliżającym się tygodniu. Sprawdzamy.
Kochani, dla części z Was karty mi tu pokazują sprawy rodzinne, nieporozumienia jakieś w rodzinie, problemy, ale też y, dla barana mi tu wychodzi ogólnie trudny czas, w sensie mm, coś się Wam nie składa. W jakimkolwiek aspekcie życia, o jakimkolwiek aspekcie życia teraz myślisz, to karty mi tu pokazują, że albo nie masz szczęścia w uczuciu, w miłości, albo masz problemy z pracą, ze sprawami materialnymi i generalnie karta daje wskazówkę. Nie działaj pochopnie, nie szukaj miłości na siłę lub nie próbuj uszczęśliwić siebie na siłę. E, jasno i realnie, klaro, klarownie patrz na sytuację, która jest obok ciebie, a uważaj na jakąś propozycję i tu mi bardziej wychodzi propozycja pracy. Dla części z Was musisz uważać na kogoś, kto będzie chciał być może pożyczyć jakieś pieniążki od Ciebie, karta mi tutaj, lub oczekiwać jakiejś pomocy od Ciebie. Możesz mieć później problem mm, z odzyskaniem jakichś pieniędzy. Albo już niestety te pieniądze pożyczyłeś, pożyczyłaś i, i jest ten problem. No karta mi to tak mówi, żeby jasno i klarownie nie idealizować problemu lub sytuacji, która przy Was jest. Co się może zdarzyć w zbliżającym się tygodniu dla Ciebie? Nie daj się wmanipulować w jakąś kłótnię, w jakieś oskarżenia, w jakieś pomówienia, w jakieś plotki. Karta mi tu mówi, że yy, może się zdarzyć, że będziesz musie, musiał, musiała się tłumaczyć. Czy dla partnera, bo tu jest czytanie ogólne, nie pytamy o aspekt ani uczuciowy, ani finansowy. Karta mówi ogólnie, jeżeli teraz y, dla części z Was będzie to aspekt uczuciowy, będziesz musiała się tłumaczyć lub będziesz musiał się tłumaczyć partnerowi z jakiegoś swojego działania. Ktoś będzie wymagał od Ciebie tłumaczenia się. Mm, ktoś może Cię osądzić niesprawiedliwie, ktoś może Cię niesprawiedliwie pomówić. Czy przy uczuciu, czy przy pracy, przy Twojej rodzinie, przy Twoim domu, ogólnie tak karta mówi. Ktoś może wejść z butami do Twojego domu. To się może zdarzyć w tym tygodniu. Karty mi tu pokazują osobę, jeżeli jesteś w związku i czujesz coś intuicyjnie, bo to jest informacja dla takich osób, to mi tu wychodzi, że ktoś wchodzi ci z butami do Twojego domu i musisz, może się zdarzyć to, iż ktoś będzie zabiegał o uczucia Twojego partnera lub partnerki. Tak? Przy Tobie jest też osoba, która zaprosi Cię, przy Tobie jest lub będzie, ale ja widzę zaproszenie. Widzę randkę, spotkanie. Jeżeli jesteś singlem, to jest randka, spotkanie nieoczekiwana, nieoczekiwane w ogóle mm, Nie, nie, nie. Nieoczekiwana znajomość, może tak dla singli, ale tu jest typowo karta mówiąca nieocze- niespodziewane. O, słowa mi zabrakło, widzicie? Niespodziewane spotkanie. Tak, nieplanowane, niespodziewane. Czego osoba spod znaku barana powinna unikać, kochani? Sprawdzamy. Będziecie się pewnie śmiać, ale dla części z Was wychodzi mi, że alkoholu. <laughs> Wiem, że to tak, no, moje karty się swoimi prawami rządzą. Dla części z Was musicie unikać albo jakiegoś towarzystwa. Yy, generalnie to mi wychodzi, jakby ktoś Was odciągał od rodziny, ktoś Was odciągał od własnego domu, ktoś mm, wami manipulował, ale karta mi tu, na co musisz uważać, tak? Czego unikać? Przepraszam. Karta mi tu mówi, że musisz unikać myślenia tylko o sobie. Dla części z Was, przypominam, ale też karty mi tu pokazują jakiś problem ze zdrowiem i musisz unikać alkoholu. No tak karta mówi, jasno i wyraźnie. Wiecie jeszcze, czego powinniście unikać? Tak karta mi dla części z Was mówi. Oczywiście osoby, Wy jako osoby słuchające tarota musicie wyłapać te informacje dla siebie, gdyż czytanie jest czytaniem ogólnym, ale czego musisz unikać? Karta mi tutaj mówi wracania do przeszłości, myślenia o przeszłości. Przeszłość musisz zamknąć. Nie możesz wracać, rozdrapywać, analizować, myśleć, pogrążać się w smutku. Tak mi karty mówią dla ciebie. Tego powinnaś unikać. Tak mi karty mówią. Na czym osoba spod znaku barana powinna się skupić? Wiecie co? Dla części z Was musicie walczyć o swoje. Musicie walczyć o swoje. Nie możecie dać sobą, jak już wyszło wcześniej w kartach, manipulować, ale musicie walczyć o swoje szczęście i o swoje jakieś, być może dla części z Was dobre imię, zdanie. Yy, tu jest jakaś walka. Musicie walczyć o, do, o swoje. Po prostu. Na tym, yy, na tym się powinniście skupić. Nie dawać za wygraną, nie yy, dać komuś sobie coś wmówić. Ja zobaczę też kartę radę. Na pewno część z Was, yy, bo mi tu karta mówi, daje mi sygnał, że na przykład część z Was usłyszało, że coś się stało przez ciebie, to jest twoja wina. Gdyby, gdybyś ty tego tak nie zrobił, nie zrobiła, to nie byłoby tak i tak i tak. To jest nieprawda. To nie jest konsekwencją waszego błędu czy waszego wcześniejszego działania. Nie. Tu część osób, jakaś osoba może was obwiniać o własne niepowodzenia. Tak mi karta mówi. Sprawdzamy karty, kartę rady dla osoby spod znaku barana.
Karta mi tu mówi, że ktoś wyciągnie do Ciebie pomocną dłoń. Ale mało tego, niedługo coś się dla Ciebie zadzieje, coś się wyjaśni, coś zacznie i tak jak mi tu karty mówią, przed ósmym sierpnia coś zacznie um, zmieniać obrót. Czyli zmieni się o sto osiemdziesiąt stopni dla Ciebie. Jakieś sprawy przy Tobie. Coś zacznie iść w dobrym kierunku. Kochani, tyle dla Was. Ja Wam serdecznie dziękuję za to, że ten czas spędziliście ze mną. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli czytanie Wam się podobało. Oczywiście subskrybujcie mój kanał. Zapraszam Was też na ten mój drugi kanał. W opisie będzie link do kanału. Jeżeli czytania przypadną Wam do gustu, ja będę te horoskopy tu umieszczać, e, nagrywać dla Was i no i rozwijać ten kanał, tak, żebyście zostali ze mną, bo jak nie, nie mówiłam jeszcze, ale tarot to moja pasja, to moja miłość, to również moja droga zawodowa. Kochani, serdecznie Wam dziękuję za uwagę, trzymajcie się ciepło, do kolejnego czytania, cześć.